Przebudzona Borussia.
I kontrowersje w Porto.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie w czwartkowe popołudnie, jest godzina 16 i czas na podsumowanie tego, co działo się w środowy wieczór w Lidze Mistrzów. Zanim zaczniemy...
Linki w opisie, subskrypcje, czasami je odbiera, więc warto zaglądać, czy są. I bonus od Fortuny, bo dzisiaj znowu można się bawić. Jest oczywiście Liga Europy. Ależ to dobrze brzmi, nasz wieczór, hurra, wspaniale, wspaniale.
Ta, nasz wieczór.
<laughs> Dobra, przechodząc do wczorajszych zmagań, rozpoczniemy sobie od starcia, które na live komentowaliśmy.
Przede wszystkim dziękujemy wszystkim za obecność, było bardzo fajnie.
Właśnie. Zarówno podczas jednego, jak i drugiego live'a.
Tak.
Planujemy następny live na pewno w przyszłym tygodniu przy okazji Ligi Mistrzów.
Tak, dzisiaj na pewno nie będzie, od razu uprzedzamy.
Okaże się jeszcze jaki. Tak, co za dużo to niezdrowo. Schodząc na ziemię i wracając do spotkań, rozpoczniemy sobie od starcia w Andaluzji. Jednak na Stadio Ramon Sanchez Pizjuán rozegrane spotkanie, pomimo tego, że w Niemczech mówiło się przed nim, że być może jakaś inna konfiguracja wejdzie w grę. Jakiś neutralny gruncik, coś w tym stylu. Ostatecznie udało się jednak rozegrać to spotkanie w Sewilli. I co się nam tam stało? Absolutnie posypała się ekipa Julena Lopeteguiego w pierwszej połowie.
Niespodzianka kompletna.
Sevilla nie do poznania. Jeżeli w ostatnich 7 spotkaniach tak fantastycznie wyglądali w defensywie w Hiszpanii.
A co, mecz miał być w Poznaniu?
A, ciekawe.
Neutralny?
Dobry dowcip. Jeszcze cię widzę live trzyma po wczoraj humorek.
A skąd?
A skąd?
Skąd?
Nie do poznania, ale już takiego normalnego, nie miejskiego, nie związanego z ośrodkami miejskimi w Polsce. Tragiczna była to Sevilla w ustawianiu, za dużo miejsca, zbyt dużo wolnych przestrzeni, prawa strona odsłonięta.
I przede wszystkim bardzo mało ruchliwa w pomocy przede wszystkim. Nie mieli jak rozrywać tych szyków Borussii. Statyczna bardzo w atakach przede wszystkim.
Wyglądała tak, jakby albo gremialnie się najadła przed meczem i po prostu piłkarze nie mieli za bardzo siły, albo byli tacy troszeczkę śnięci, bo teoretycznie po jedzeniu siła powinna być, ale że byli śnięci, to nie ulega wątpliwości.
Mhm. Ale może zjedli coś dużo tłustego i im ciążyło na żołądku.
Nie dojrzeli, może.
Też możliwe.
Nie dojrzeli z kilka razy, kilkukrotnie piłkarzy Borussii w naprawdę dogodnych sytuacjach. I te bramki, które padały, to nie jest efekt przede wszystkim tego, że Borussia grała fenomenalny koncert, tylko tego, że kompletnie nie do poznania był zespół Julena Lopeteguiego.
Stali w miejscu. No, ta bramka Haalanda przecież na 2-1, gdzie on poklepał. Przede wszystkim poszedł sobie środkiem boiska jak chciał, poklepał z Sancho.
Oj, ale banalne, banalnie.
Diego Carlos zrobił krok w jego kierunku tylko i to był ten jedyny pressing wykonany na Norwegu, a potem Jules Koundé nie poszedł jakby za nim, kiedy on wychodził za linię.
Fatalnie. Tak. Ale wiesz, nawet tak fatalnie w defensywie, tak.
Nie, może liczył na spalonego, może to była część pułapki offside'owej, ale możliwe, ale...
Tak fatalnie w defensywie nie grają zespoły z League One, z League Two, kierując się też jednocześnie wspomnieniami do tego, co działo się w Pucharze Anglii, w FA Cup. Na przykład przypominasz sobie, też pokazywaliśmy sobie sytuację z tamtego spotkania, albo przynajmniej kojarzysz może, Cheltenham z Manchesterem City. Bramki dla City wpadły jak? W momencie, kiedy City umiejętnie przerzuciło, wyciągnęło niejako obronę Cheltenham I znalazło miejsce za linią obrony.
Mhm.
A tutaj nie było czegoś takiego, bo nie było jakichś fenomenalnych pasów posyłanych za wszystkich obrońców Sewilli, za Koundé, za Diego Carlosa.
Nie no, miejsca? Tak.
Były po prostu odpowiednie penetracje miejsc, które pozostawiała Sevilla wolne przed sobą, Sevilla. I automatycznie trzeba tutaj tylko i wyłącznie upatrywać niedyspozycję wśród obrońców, wśród w ogóle całego bloku odpowiedzialnego za obronę, czyli jednocześnie pomocników również, drużyny Lopeteguiego.
Mhm.
Gdyby jakieś fenomenalne, właśnie prostopadłe podania miały miejsce na umiejętnie wchodzącego w wolne przestrzenie Haalanda, który ma dynamikę odpowiednią, żeby się odpowiednio za plecami obrońców znaleźć, to mielibyśmy mniejsze pretensje.
No ma.
Ale to, co Krzywy wspomniał, te podstawowe szkolne błędy, Carlos wychodzący, zostawiający za sobą miejsce, w te miejsce za chwilę wbiega Haaland. Masakra.
A wiesz, wyjście jeszcze okej, ale bo trzeba, ale to było takie wyjście na alibi. On już lepiej jakby stał w miejscu, przynajmniej Haaland nie miałby gdzie wbiegać, takie mam przynajmniej wrażenie.
Mhm.
A co chciałem powiedzieć, to trzeba pochwalić Terzicza za zestawienie pomocne na to spotkanie, bo ten trzon, bo powiedzmy, że to teoretycznie grali bez skrzydłowych, tak to przynajmniej na papierze wyglądali, bo ten Reus i Sancho byli takimi dwoma SPO, a potem Bellingham, Dahoud i Can tymi defensywnymi, ale również w miarę mobilnymi, którzy dzięki czemu może to się tak jakoś dobrze
Wężej grającymi. Tak. Prezentowało.
prezentowało z przodu.
To byli tacy odwróceni skrzydłowi, kierując się też nomenklaturą z FM-a, czyli piłkarze, których nominalnym obowiązkiem podstawowym jest to, żeby szukać przestrzeni na rogach szesnastki, a nie w bocznych korytarzach boiska.
Tak. Coś w tym stylu, no. No.
Oni byli bardziej skoncentrowani na grze bliżej jednak koła w centralnej części pola karnego i oczywiście też bliżej samego Haalanda grali.
To prawda.
Kluczowe dla tego, co powiedziałeś przed chwilą, czyli dla tego rozpisania i spoglądania na papier i tego, czy są ci tacy nominalni szerocy skrzydłowi, czy też nie. Poza tym, co jest bardzo istotne w kontekście tego wczorajszego meczu, Marco Reus to podkreślał po meczu, a my w trakcie live'a na to zwracaliśmy uwagę również, nawiązując do meczu Lipska z Liverpoolem, gdzie Lipsk grał znacznie wyżej, Borussia grała niżej.
Mhm. Tak.
I ona, ten blok pomocniczo-defensywny, nie wiem, czy mogę takiego <laughs> pojęcia użyć w tym momencie, ciekawe słowotwórstwo, przesunęła znacznie niżej, co też wybrzmiewało nie tylko w wypowiedziach samego Reusa.
No, ciekawe, ale spowodowało to, że Sevilla mogła tak wyłącznie strzelać z dystansu. No bo nie było jak rozrywać tego, kiedy nie jesteś na tyle mobilny i jest Stojanow z przodu też, nie?
Tak, to raz. Dokładnie, to raz, a dwa, że to też wpływało na to, że nie widzieliśmy tych szerokich korytarzy jakoś bardzo eksploatowanych przez piłkarzy Borussii, no bo oni grali znacznie bezpieczniej niż podpowiadać mogły przewidywania przed tym spotkaniem, patrząc na ostatnie mecze Borussii Edina Terzicia.
Mhm.
To jest oczywiście też gigantyczny ładunek motywacyjny przed kolejnym spotkaniem, zaliczka niebywała. Bohater tego meczu dla mnie osobiście, cichy albo nawet głośny, zależy jak do tego podejść, Mahmoud Dahoud. Fantastyczne uderzenie z dystansu, odpowiednio też przyszykował się do tego, żeby Po pierwsze ciało ułożyć, po drugie zorientować się, jak stoją obrońcy.
Prawda.
Wisienka, a poza tym jeszcze Dahoud przecież te prostopadłe pasy, które tam grał, w drugiej połowie również obecny pod grą, więc jak dla mnie, nawet pomijając ten drobny, nie, nawet biorąc pod uwagę jakiś tam drobny błędzik, to i tak jest to piłkarz w tym spotkaniu do wyróżnienia jak najbardziej klasowy.
No dobrze grał, dobrze. Obok oczywiście Haalanda, no bo to postać chyba meczu.
Tak, z tą niską obroną Borussii wiązało się też częstsze jakby znajdywanie się piłkarzy Borussii we własnym polu karnym, ale Krzywy już wyciągnął te strzały z dystansu przed szereg. Raz się skończyło to niefortunnie przy strzale Suso.
No właśnie chciałem do tego jeszcze wrócić, że to była ta jedyna szansa do zdobycia bramki, jaką stworzyła sobie Sevilla, bo wiadomo, że później jeszcze niekompetencja zawodników Borussii, to już taki, nie wiem, chyba za bardzo wrzucenie luźnego biegu w końcówce, która spowodowała to, że De Jong strzelił na 3-2, bo tam Emre Can kompletnie po prostu położył jakiekolwiek krycie, to było... O, aż mnie mierzy, jak widzę tak dramatyczne odpuszczenie rywala, bo po prostu widzi De Jong, że De Jong ucieka i on tylko tak robi.
No było coś w tym.
I to było całe krycie, nie? No, zamiast do końca pójść za nim, spresować go jeszcze, no dramat. A jeszcze do tego <laughs> ktoś, kogo ja i kibice Borussii co chwilę po prostu mieszają z błotem za każdym razem, kiedy ten osobnik występuje, czyli my nie. To, że jakimś cudem, nie wiem, pytanie do ciebie, sędzia nie podyktował karnego po tym jego zepchnięciu rywala i stłamszeniu jego zapędów, strasznie głupie zachowanie w końcówce, no, tego meczu po prostu, no.
Podstawa jest, ale do podstawy jeszcze przejdziemy, bo poważniejsza kontrowersja w innym spotkaniu, które przyjdzie nam zaraz skomentować.
Tak.
Niejednoznaczność też występowała, ale a propos jeszcze Borussii, chciałem powiedzieć, że to, co Borussii zabrał los i to, co przytrafiło się nieszczęśliwego Hitzowi przy okazji bramki Suso, los oddał przy okazji strzału Oscara Rodrigueza w słupek przy rzucie wolnym.
Mhm.
Tak więc tutaj trochę ładunku pecha, ale trochę również ładunku szczęścia.
To też prawda.
Swoją drogą Lopetegui dobrze wyczuł moment, kiedy wprowadzić swoich zawodników. Mówiliśmy o tej potrójnej zmianie, mówiliśmy o tych takich jakby gorętszych zapędach ofensywnych.
Dość szybko 5 zmian dokonanych, jeżeli chodzi o drugą połowę.
Tak, ten moment, kiedy wchodzili tam Oliver Torres, Munir i De Jong, troszeczkę to naoliwiło Sevillę.
De Jong.
Nie od razu, ona się później przebudziła, ale było widać ten pozytywny ruch.
No, to trochę dłużej się to mieliło.
Stałe fragmenty gry były przede wszystkim większym zagrożeniem dzięki obecności Oscara Rodrigueza, który zagrywał skądinąd we wspomnianej przez ciebie sytuacji z De Jongiem.
Mhm.
Ale wszystko po prostu o pół tempa w kluczowych momentach, albo nawet o całe tempo spowolnione w zapędach Sewilli, w kluczowych fragmentach tego spotkania nie było widać takiego odpowiedniego animuszu, no i niestety będą pokutować. Pytanie, czy będą pokutować odpadnięciem z Ligi Mistrzów, jest na to bardzo duży potencjał. Borussia musi się teraz mocno skupić, musi się mocno skoncentrować, stać ją na to, żeby przejść dalej, no ale przede wszystkim musi uważać, bo Sevilla na pewno będzie rozjuszona w tym drugim meczu.
No, Borussia ma na pewno dużo lepsze pole do popisu w drugim meczu.
Sevilla, przepraszam.
No, lepszą kartę przetargową aktualnie posiada, no bo Sevilla musi wygrać 2-0 na wyjeździe. No to jak strzelenie trzech bramek Sevilla musi na wyjeździe, a Borussia na wyjeździe strzela 3 bramki. To jest niesamowicie duża zaliczka w kontekście tego, że jeżeli no będzie, no wiecie, 2-1, to nadal wiadomo, jak się to musi skończyć, jakim wynikiem dla Sewilli 2-1. No i kurczę, no brawo, bo wielkie zaskoczenie.
No i Haaland oczywiście postacią tego meczu w BVB, to nie ulega wątpliwości.
Tak.
Jedynie Kylian Mbappé ma więcej bramek jakby do poziomu 21 lat niż Haaland, o jedną więcej w tej chwili w Lidze Mistrzów.
Aha.
Przy założeniu, że Erling ma jeszcze trochę czasu, myślę, że pobije, wyśrubuje, przebije Kyliana Mbappé.
A ile na tym etapie mieli zawodnicy typu Ronaldo albo Messi?
Ja nie wiem, nie sprawdzałem tego, trzeba by było również na to zerknąć.
Chyba gdzieś widziałem statystykę, że chyba poniżej 10, ale mogę się mylić akurat.
Ale skoro przywołałeś już przynajmniej jednego pana, który był zaangażowany we wczorajsze wydarzenia, w tworzenie tych wydarzeń w Porto, to przechodzimy teraz do tego drugiego spotkania.
Tak jest.
Po meczu, po live'ie, ja i Krzywy mieliśmy zdecydowanie więcej czasu, żeby się przyjrzeć temu spotkaniu na spokojnie, ale wnioski są jednoznaczne.
Mhm.
To nie był dobry występ drużyny Andrei Pirlo.
To powiem więcej, to był jeden z najgorszych występów drużyny Andrei Pirlo w ogóle w tym sezonie nawet.
W 2021. Okej.
Bo według mnie takiego dreptania, szczególnie przy stanie 2-0, co jest nie do pomyślenia i w ogóle nie do zaakceptowania, nie było chociażby na początku przygody Pirlo z Juventusem, kiedy on się jeszcze jakoś tłumaczył tym brakiem okresu przygotowawczego, tym, że zaczyna dopiero swoją trenerską karierę. To druga nadal może być jakąś wymówką, aczkolwiek dla niego, nie dla piłkarzy, którzy no, mają swoje doświadczenie, są klasowymi, są lepsi piłkarsko na pewno niż drużyna Porto, ale no dreptanie za każdym razem, no przecież to jak padła druga bramka chociażby i jak tam sobie spokojnie przechodzili drugą linię boiska i potem klepali w momencie, kiedy w polu karnym Juventusu roiło się od zawodników tej drużyny, a oni tam spokojnie weszli, Marega miał dużo miejsca, po krótkim słupku uderzył. Kompletna kompromitacja, jeżeli chodzi o szyki obronne tej drużyny. Do zganienia na pewno Szczęsny, chociażby za to, że puścił bramkę przy krótkim słupku, to tam powinien się zachować lepiej, a do tego to, że wpuścił na kozioł, wpuścił w maliny Bentancura przy tej pierwszej bramce, no bo miał, ale inaczej, ale tak, on uważam, że podanie do niego nie było jakieś potrzebne, bo miał po części na plecach dwóch zawodników, tak, miał na plecach dwóch zawodników.
Nie no, to bardziej Bentancur wpuścił w maliny Wojtka Szczęsnego. Do Bentancura? Ale tam przestrzeń była jeszcze przy okazji tego Bentancura i jego zagrania powrotnego.
On, no może się czepią za bardzo, ale ten z kolei też,
Moim zdaniem za bardzo chcesz rozgrzeszyć teraz Bentancura. To Bentancur w dużym stopniu był winowajcą.
to wiadomo, że większym on niż Szczęsny, aczkolwiek no wydaje mi się, że Wojtek mógł to jakoś lepiej też rozegrać, a ponadto No tak, no tyle o Szczęsnym.
W olbrzymim.
Według mnie przy dwóch bramkach mógł zrobić więcej, lepiej się zachowywać, jakoś inaczej to wyprowadzić.
Tylko popatrz, jak masz na przykład plan meczowy i masz założenie, że grasz od tyłu, że nie starasz się pozbywać piłki, masz pierwszą minutę meczu, przyjdzie ci do głowy, że zaraz tutaj Porto spresuje i twój zawodnik z drużyny popełni tak kolosalny błąd.
No dobra, okej, no to jedno, no.
Wojtek zagrał do Rodrigo Bentancura, widząc, że nie ma wokół niego, w bliskiej przynajmniej jakby okolicy, bliskim sąsiedztwie, żadnego piłkarza Porto. Troszeczkę dalej był Marega, Taremi był przy samym Wojtku Szczęsnym. Zagrywasz piłkę do Bentancura i Bentancur, zamiast ją przyjąć na siebie, głowa dookoła, zobaczyć, co się dzieje wokół niego, na alibi, najprostsze zagranie z powrotem do bramkarza.
To, no to prawda, to prawda.
Po co? Po co? Po prawej stronie miał otwartą przestrzeń, trzeba było grać do boku. 100 razy bezpieczniejsze zagranie dla piłkarza, żeby rozgrywać w tym momencie do boku, aniżeli wracać piłkę ryzykownie do bramkarza, bo stopa się zawsze może nieco inaczej ułożyć. Stopa może się podwinąć, kępka trawy może nie zagrać, nawet na tak fantastycznej murawie jak na Estadio do Dragao. Więc trzeba kalkulować, trzeba inteligentnie podchodzić do takich sytuacji. W momencie, kiedy jesteś piłkarzem na profesjonalnym poziomie, twój poziom antycypacji zdarzeń musi być wyższy niż nasz. Bo my jesteśmy, oczywiście obserwujemy piłkę nożną na co dzień, siedzimy w niej ponadstandardowo dużą liczbę godzin spędzamy patrząc na to, co dzieje się w poszczególnych spotkaniach i tak dalej, i tak dalej, więc te doświadczenia również zbieramy na bazie obserwacji.
Prawda. No, racja.
Niemniej jednak nie jesteśmy aktywnymi uczestnikami tych zdarzeń na profesjonalnym poziomie. Ci piłkarze jednak powinni być w 100% skoncentrowani, powinni wiedzieć, że taki backpass może się skończyć w tym momencie przejęciem i bramką Taremiego. I tak się stało. Taremi dostał prezent, absolutny prezent. Teraz większa część kibiców dowiedziała się dzięki temu, tak, o tym, kim jest Taremi, no bo na kartach historii będzie zapisany jako strzelec bardzo szybkiej bramki w spotkaniu z Juventusem, a prawda jest taka, że tu prezencik wjechał ze strony Juventusu, prezencik, którego nie powinno być.
Kto to jest? Mhm.
I tutaj stara dama kompletnie poległa w tym kluczowym momencie spotkania, kiedy trzeba było się skoncentrować.
Mhm.
Dlatego nie mam pretensji też do Wojtka, bo uważam, że w początkowej fazie spotkania, kiedy założenia taktyczne są dość jasne przy okazji rozgrywania piłki, jeszcze nie wiesz, jak gra drużyna przeciwna, to po prostu realizujesz swoje zadania. I jeżeli jednym z zadań było nie pozbywanie się piłki przez wybijanie jej, tylko rozgrywanie bliskie, no to w tym momencie winą całą trzeba obarczyć Rodrigo Bentancura.
No tak. No faktycznie, zgodzę się. Bo Rodrigo Bentancur, który został wybrany chyba najgorszym spotkaniem tego meczu.
<laughs> Najgorszy.
Najgorszym zawodnikiem tego spotkania z oceną bodajże 4 na Gazzetta dello Sport, dokładnie.
<laughs> La Gazzetta?
Niewiele lepiej, albo na tym samym poziomie był wybrany Ronaldo, co ciekawe, który był kompletnie niewidoczny w tym spotkaniu i swojego doświadczenia i w swojej ulubionej lidze no nie pokazał kompletnie nic.
Ponadto uważam, że no to się pewnie zgodzisz, że mówiliśmy też to wczoraj na live, że ta bramka ułożyła całe spotkanie.
Oj, zdecydowanie, zdecydowanie. Dała taki komfort drużynie Sergio Conceição, że tylko można było bezpiecznie dozować sobie ataki, koncentrować przede wszystkim swoje wysiłki na zwieraniu szyków, żeby uniemożliwić Juventusowi szybką, płynną, dynamiczną grę i przejście pod tą trzecią finalną kwartę, gdzie można było zagrozić tercję w zasadzie Porto. Jeżeli chodzi o jeden element, na który chciałbym zwrócić uwagę jeszcze przy okazji Porto, ja nie wiem, czy oni to ćwiczyli, czy oni to jakoś przepuszczali przez sito na bazie ostatnich obserwacji spotkań z drużyną Juve, ale w tych najmniej oczywistych momentach próby zaskoczenia na samym starcie można oczywiście jeszcze wspomnieć tutaj sytuację Sergio Oliveiry, kiedy tak się wpasował fajnie i Wojtek Szczęsny z taką intuicyjną interwencją.
Tak, i też, bo zobacz, ile on miał miejsca, jak mu swobodnie przyszło tam po to pole karne, żeby się tam znaleźć.
Tak. Corona z tą półprzewrotką, a la Rabiot wcześniej też pokazywał tego typu zagranie.
No tak, Rabiot też wcześniej, no.
Tak więc miało swoje sytuacje Porto i mogło się to skończyć jeszcze wyższym wynikiem przy odpowiednim pozytywnym, szczęśliwym wietrze dla drużyny Conceição. I jak już powiedzieliśmy o tej drugiej bramce, ty też wspominałeś o trafieniu Maregi.
Tak.
Trzeba powiedzieć, że tam prawy korytarz po stronie Porto, a lewy po stronie Juve nawalił, po jednej stronie działał, po drugiej stronie nawalił, za szybko, za dynamicznie przeszli, za łatwo przede wszystkim.
No nawalił kompletnie. No tak, no.
Kolejny powód do zmartwień to również kontuzja Chielliniego.
Mhm.
W krótkim odstępie czasowym kolejna. Demiral wszedł na boisko i musiał łatać później lukę, która się pojawiła po Chiellinim, ale myślę, że brak obecności takiego lidera z prawdziwego zdarzenia też później przełożył się na brak koncentracji przy okazji tej drugiej bramki, bo Chiellini jeszcze w pierwszej połowie zszedł.
No powiem szczerze, nie. No w Juve. No i też jakość piłkarska. Kto w Juve nie wejdzie za danego środkowego obrońcę, to raczej jest na dość wysokim poziomie, jeśli chodzi o umiejętności. No.
Co się stało?
<laughs> Pogubiliśmy się.
Nie, bo zastanawiałem się, czy chcesz ściągnąć wątek, czy już mam ja przejąć w tym momencie.
Nie, mówicie, że chcesz coś powiedzieć po prostu.
Tak, no bo ja chciałem już nawiązać do sytuacji ostatniej, finalnej, która wzbudza największe kontrowersje.
Aha, no to śmiało, śmiało, śmiało.
Czy chciałeś jeszcze coś powiedzieć o grze Juventusu w dalszej części gry?
Nie, tylko wypadło mi z głowy po prostu.
Możesz jeszcze w zasadzie przed tym kontrowersyjnym zdarzeniem odnieść się do bramki Juve. Bo ty mówiłeś, że
Aha, no, tak, no brawo dla Chiesy za ułożenie stopy, bo według mnie to było ciężkie do uderzenia, tak, takie najście dla zawodnika.
nie no, bardzo fajny techniczny strzał od ziemi, jak w stylu Messi trochę.
No i chyba tych dwóch zawodników, którzy przy tą bramkę stworzyło, czyli Rabiot oraz Chiesa, chyba najlepiej w całym Juve, bo Rabiot było widać, że pracuje po prostu na boisku.
Adrien Rabiot.
Jakoś jedyny z nich mam wrażenie, że dawał coś więcej, jeżeli chodzi o jakieś przebiegnięte kilometry, staranie się i to bieganie po boisku. No i Chiesa też coś tam próbował szarpać przynajmniej, nie?
Bardzo ważna bramka swoją drogą w kontekście dwumeczu. To jest oczywiście truizm, banał, ale gdyby nie wpadła, był na to potencjał, że to się dociągnie z wynikiem 2-0, to
Mhm. Bardzo ważna bramka przede wszystkim, no bo taki 2-1 na wyjeździe, przegrywając, to nie jest zły wynik tak naprawdę. Wiadomo, że od Juve trzeba oczekiwać więcej i no raczej wszyscy się spodziewali, że oni wywiozą jakieś 1-0, 2-0, 2-1, A tutaj no mimo wszystko zaskoczenie, a ta jedna bramka może być naprawdę bardzo ważna. I u siebie wydaje mi się, że oni mogą spokojnie dowieść jakieś 1-0, które ich premiuje do dalszej gry po prostu.
Tak. Sposób gry Juve, to co wizualnie obserwowaliśmy, wpłynął na to, że automatycznie w naszej głowie pojawiła się negacja pozytywnych elementów tego wyniku. A jednym z tych pozytywnych elementów jest właśnie ten kapitał bramki na wyjeździe.
Mhm.
Zdarzenie kontrowersyjne i tym już sobie skończymy naszą dzisiejszą pogadankę, bo miernej grze Juve w dalszym stopniu nie ma co mówić, a o konsekwencji Porto również nie ma co, bo wszyscy, którzy oglądali to spotkanie, doskonale wiedzą, że z organizacją w drużynie Conceição nie było drastycznych problemów, plus Porto wyglądało solidnie, tak jak w przewidywaniach niedzielnych spodziewaliśmy się, że będzie to wyglądać.
Mhm.
Jeżeli chodzi o sytuację z Ronaldo i z Sanusim, końcowy etap gry, w zasadzie doliczony czas już do drugiej połowy. Cristiano Ronaldo otrzymuje długie podanie, fajnie sobie łamie przy okazji ciekawym technicznym przyjęciem sytuację do środka, bo wiadomo, że sytuacja wychodziła już z pola karnego.
Mhm.
No i w tym momencie Sanusi, który spodziewał się zapewne dogrania Cristiano Ronaldo prostopadłego, bo było widać lewą nogę wychyloną, rozpędem, prawą nogą wpada w Cristiano Ronaldo, dotykając lewej nogi, w zasadzie lewej stopy, lewej części piszczela, lewego kolana może Cristiano Ronaldo. Co się dzieje w tym momencie? Cristiano Ronaldo upada, jest kontakt między jednym i drugim zawodnikiem bez ingerencji Sanusiego w piłkę. Nie dotyka wcześniej Nigeryjczyk piłki, Ronaldo się wywraca. Dla wielu kibiców starej damy oczywista jedenastka. Zresztą włoskie media wzburzone.
Włoskie media tak, wzburzone, że nie ma karnego.
Ja już jestem po rozmowie z obserwatorem codziennym życia w Serie A Jankiem Rusinkiem. On mówił, że tam oczywiście torpedy z każdej strony w stronę sędziów wysyłane.
Mhm.
Ja bym się jednak troszeczkę wstrzymał i pobronił sędziów. Postarał się znaleźć jakiś punkt zaczepienia, dla którego sędziowie nie zdecydowali się, znaczy na który warto się powołać przy okazji bronienia tego, że nie zdecydowali się sięgnąć po VAR. W sensie ja jestem przekonany, że VAR i tak zainterweniował na podstawie dyskusji z sędzią, więc 100% była jakaś komunikacja, ale nie było długiej procedury sprawdzania tego, wstrzymania gry i ewentualnie odesłania sędziego do monitora, żeby tę sytuację zakończył.
Pewnie był na słuchawce grany.
Jeszcze niezbyt ciekawe też dla samego VAR-u okoliczności, końcówka samego spotkania. Wiadomo, że tym nie należy tłumaczyć tego, co się stało, ale to podgrzało jeszcze bardziej emocje.
Tak.
Jeszcze bardziej, bo Andrea Pirlo się do tego odnosił, że przecież sędzia powiedział, że to już jest koniec, że nie ma co się tym zajmować, tak jakby wskazał na to, że sędzia w jego mniemaniu, w mniemaniu Andrei Pirlo, wiedział, że tam jakaś przewina Sanusiego miała miejsce, że jakiś grzeszek mógł być, ale że nie chciał się tym zająć już końcówka meczu.
Podstawa była, no.
Nie, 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 tak na pewno nie postąpili. Priorytetem było to, żeby się dogadać co do tej sytuacji i moim zdaniem sytuacja 60% do 40%. 50 na 50 z lekkim wskazaniem na korzyść Cristiano Ronaldo. Na 100% tam było cwaniactwo CR7, na 150 nawet. On wiedział, co robi, doskonale zdawał sobie sprawę, że to jest końcowy fragment meczu, że jeżeli przedrybluje Sanusiego, a nastąpi między nimi kontakt, to będzie podstawa do tego, żeby po rzut karny sięgnąć. Ale jeżeli Podstawowym, w mniemaniu sędziów, podstawowym powodem, dla którego Cristiano Ronaldo się wywraca, jest intencja Portugalczyka, żeby się wywrócić i według nich kontakt między stopą czy też nogą Sanusiego i nogą Ronaldo nie był wystarczający, żeby spowodować upadek Portugalczyka.
Mhm.
Jeżeli tak sędziowie zadecydowali, że ten kontakt nie był wystarczający, a umówmy się, są do tego podstawy, bo to nie jest walnięcie. To nie jest jakieś takie jaskrawe, jasne dla wszystkich uderzenie Cristiano Ronaldo.
Nie, nie, nie.
To jest kontakt między jednym i drugim.
Z kim ty i ja mieliśmy wrażenie, że on się wywraca przed kontaktem już, nie?
Tak, no on już leciał praktycznie na dechy przed rzeczywistym kontaktem stóp między jednym i drugim. Nawet widać, bo ja tę sytuację chyba odwijałem sobie ze 100 razy. Jak się zagłębi w tę kamerę zabramkową, gdzie widać, jak Cristiano Ronaldo ugina już nogę i kolano w momencie, kiedy dotyka go Sanusi, to trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest naturalne ułożenie stopy w momencie balansowania.
Mhm.
Bo wielu powie, że Sanusi faulował, ponieważ Ronaldo łapał balans i przeszkodził mu w utrzymaniu tego balansu. A moim zdaniem to właśnie Ronaldo tracił balans już przed kontaktem, bo wiedział, że zaraz nastąpi uderzenie Sanusiego i w tym momencie prościej się było wywrócić.
Tak.
Nadal moje zdanie jest w 40%, które przemawiają za tym, żeby karnego nie dyktować. Większa część zapewne środowiska sędziowskiego powiedziałaby, że przy takim zdarzeniu niejednoznacznym, bo to nie jest jednoznaczne zdarzenie, jest ultra trudne, trzeba jednak dać ten profit napastnikowi, a zatem sięgnąć po gwizdek i zdecydować tutaj o rzucie karnym, bo podstawa do takiej interwencji jest. Trzeba też powiedzieć, to Arsene Wenger podkreślił, że głupie zachowanie w beIN Sports, głupie zachowanie Sanusiego. Głupie. Po prostu albo się wycofujesz, albo starasz się maksymalnie zneutralizować swój wpływ na napastnika, czyli odsuwasz się od niego, podnosisz ręce, nie wiem, tymi nogami jakoś inaczej balansujesz, żeby nie dopuścić do kontaktu.
No właśnie.
Moim zdaniem jednak nie jest to jednoznaczna sytuacja, nie jest to walnięcie poważne nogi Cristiano Ronaldo, więc nie możemy tutaj mówić o 100% karnym, ale podstawy na pewno są, więc zdarzenie kontrowersyjne i będą jeszcze długo kibice Starej Damy to przeżywać, niemniej jednak spotkanie do zapomnienia.
No, zdecydowanie. I tym akcentem my kończymy dzisiejszą pogadankę. Dziękujemy, że byliście z nami na live'ie dzisiaj i widzimy się jutro. Dzięki wielkie.
Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.